Ohajo, z tej strony lavsik i witam was w kolejnym odcinku z gry W W M D. I lecimy dzisiaj dwa wyzwania, w sumie trzy, zależy jak nam pójdzie. Wolałbym trzy. Ale dobra, zobaczymy. Które by tu może po kolei, a może nie? A zróbmy po kolei. <laughs> No kto by się spodziewał? Piu, piu. Odpalamy. Pokonaj robaka. Bup, hip. Co my tu mamy? Dynamit, dynamit, dwa, trzy. Okej. Ile ja mam życia? Mam się wysadzić? Okej. O, i prosto na apteczkę. Ładnie. Gorzej jakby ten jeden płomyczek tak myk prosto w, w apteczki, tak. Rip. A to by było złe. No. sześćdziesiąt dziewięć życia. To mało, kurde. Ja mam to przeżyć? Co ja to mam zrobić teraz? Też się jakoś wysadzić? Hmm. No bo tego nie przeskoczę. Ja bym chciał to zniszczyć. Nie, no to też tak niezbyt. Czekaj, jakbym chciał się dynamitem wydupić stąd. Nie, spróbujmy stąd. Mam nadzieję, że to o to chodzi, nie wiem. Jazda, jazda, jazda! Ty. Go, <laughs> wyszło spoko, tylko gorzej jak na przykład ten dynamit nie rozwali mi całego przejścia. Ale kurde, mam nadzieję, że... Kurde, jeden dynamit. To mamy skrzynkę. Mam sześćdziesiąt osiem H P. Znaczy sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt cztery. To wysadzę. Tam zeskoczę. I tu musiało być coś mega O P. Chyba że kolejne dynamity? Ale to co wtedy? Znowu się by musiał jakoś wysadzić. I później znowu wysadzić. I znowu się... Dobra, sięgło. Tyle dobrego. Czyli to na dole też sięgnie w takim razie. Na dole jest nawet chyba cieńsze? Chyba to. Tylko że tu sięga, bo była beczka. Czyli nawet jakbym miał tą dynamit, to nie wiem, czy ja tam tego zdejmę. Hmm. Nie wiem, dobra, spróbujmy. Ta, teraz nie trafię. Myk. Okej. Aladynie, wierzę w ciebie.
Dobra, weźmy sobie apteczkę. Nie, po, nie bez powodu tu jest. Ha. No, okej, dynamit, niesłączony. Dobra, czyli tak jak myślałem, że gdy będzie dynamit, ale dobrze, że nie w sumie co mi da, że jest nieskończony. Przecież jak źle użyję, to pewnie umrę. Dobra. Coś takiego. Bloks. Nie odbij się za... Nie odbij się za mocno. Odbij się za słabo. Okej, czy ja to przeżyję? No, dobra, powinienem to przeżyć. Tu, ty, dobra, spróbujemy. Prawo ja. Ej, nie odbij się za słabo przypadkiem. Znaczy za mocno, no jak za słabo. <laughs> Brawo. Takie rzeczy tylko u mnie. Okej, za drugim razem wyszło okej. <laughs> I teraz myk, zabraknie jednego H P czy coś w tym stylu. A. <laughs> Albo tu źle też zrobię. Czekaj, tu bym musiał. Z taksówki czy z tego dolnego? Aż to. Okej. Teraz którędy tu się wysadzić? Żeby o sufit nie zahaczyć. <laughs> Bo to może być... Dobra, zaryzykuję, wezmę z tego dolnego. Nie chcę, nie chcę w sufit, w sufit zaryć. Dobra, zróbmy takie coś. Trochę się odsunę. Niech się dzieje. Jeszcze mnie tam postrzelił, dziad. Przeżyj to. Okej. dwadzieścia jeden H P. I teraz myk, podchodzę w to miejsce, strzela mnie wieżyczką, umieram. Lepiej nie skacz. Dobra. Chyba za daleko, co? Okej. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest! Jeszcze dostałem za dziewięć, od czego, halo? Jakiś kamyk mi pierdzielnął w twarz, czy co się stało? Aż to zobaczę. Nie, dobra, ja dostałem z tego, czyli kamień. Kamień w potylicę i nara.
Ej, coraz dziwniejsze te misje. Sam się ubijać muszę. Też się boję zobaczyć, co jest następne. Dobra, kontynuuj. O, prezencik. No tak, czapkę dostałem. Jej, kapelusik. A tu za level chyba? Czacha. A, użyj sobie teraz, wygląda spoko. Taki przyjemny nagrobek. Zapoznanie. Dobra. Jak po kolei, to po kolei, co? <laughs> Mm. Jest mi dwóch. Mam baseball i mam spadochron. Um, i o co tu chodzi? Tu jest przestrzelić się przez to. Okej, spróbujmy. Yy... Czy ja na to wskoczę? Może... Nie wiem, spróbuję. Bo co innego miałbym tu zrobić? Jak nie wskoczyć na górę? No nie, może no... To nie sięgniesz, serio. O, i był, był. Czekaj, da się, dobra. To musi tak być. Hop. O. Tylko trzeba mieć... O, prawie, prawie. Dobra. Dobra. A wybór, wybór robala. Okej. Czyli czekaj, jak tu mi dali wybór. Tam jest skrzynka. Mam jeden baseball. Czyli dostanę znowu baseballe, tak jak w poprzedniej misji, czy coś innego. Czekaj. Jakbym dostał spadochronem na... Sprawdźmy, co jest na dole. Baseball. Czyli, że tu jestem, nic mi nie da się wystrzelić. No niby... Czy aż tak wysoko mi się wystrzelił?
Wątpię.
No pay.
Czekaj, tak. Czy ja mogłem minę baseballem wydupić?
Here, you make me wanna vomit.
Bo jak tak, to mógłbym zrobić tak, że biorę to, biorę zmianę na tego, tak palcem pokazuję, brawo. Biorę co to było tu, zmieniam się na tego, tym wystrzeliwuję tego tu, później tym biorę spadochron tu w dół i wtedy ten robi zamach w minę i tu, bo to jest przyciągające, to, to po coś to musi być. Dobra, spróbujmy tak jak wykminiłem. Kurde, normalnie rozkminy dwieście I Q. Dobra, czyli tak. Weź. Dupnij. <laughs> Gdzieś ty wleciał, mordo. I teraz myk, umieram, bo spadam za wysoka. <laughs> Dobra, byle tych pięć, pięciu H P nie stracić.
Sunrise. Stand up, Marine. Make mom and pop proud.
A w ogóle ten Al- Aladdin tam się te kawy napił, to ja też się napiję, bo taki, czemu by nie. Ech. Końcówka już zimna, dobra. Dobra, czy zdążyłem wypić? Znaczy w sumie jeszcze nie zdążyłem, bo zrobiła się zimno, ale...
Smells like napalm.
Tak, ale w ogóle teraz mi tak ładnie weszło to wskakiwanie. Dobra, i teraz nie, nie zepsuć wyboru. Biorę tak.
Mind me, scumbags.
Biorę tak.
Follow me, maggot.
Spacja, tab i spacja. Okej. <laughs> Hop. Gdzieś tu, hop. Nie. Aha. O, zarobiście. O, o, dobra.
What do you want, Private?
I teraz tak. Ciebie chciałbym wydupić. Leć! Nie dotknij, dobra.
Drop and give me twenty. I begin.
I teraz muszę ten baseball wziąć, chyba minę. Kurde, mam nadzieję, <laughs> że to o to chodzi. Gorzej jak nie trafię tym baseballem. Albo jednak jak się nie da miny użyć. Coś w tym stylu. Dobra, myk, myk, myk.
Right?
Niu. Dobra. Pyk, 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 pyk. Pyk.
Dobra. Będzie? Będzie, dobra. Jeszcze na minę, dobra, pięknie. Kurde, mamy to. Niu. Naprawdę. <laughs>
What the?
Aladynie!
You have dishonored the platoon. The war is won, folks.
Dobrze, że nie wiem, dwa robaki. <laughs> Najgorzej. Żeby... No nie, no naprawdę. <laughs> Dobrze, że tu nie ma dodatkowych wyzwań. <laughs> Żeby na przykład musiałem to przejść bez straty robaka. Znachor. Okej. Jakoś to maska smoka mi najbardziej na razie pasuje. Dobra. Mi punciu. Wreszcie mamy tę terrorystkę na talerzu. Dawaj. Myk mapa serio stół, talerz. Nie, raczej nie. Nie no, raczej nie. Dobra. Zobaczmy tą misję. Co my tu mamy? Okej, tu jestem, mam sześćdziesiąt H P. Mam teleport, ognistą pięść. A to jest drugi ja. Czekaj, ten odpycha, ten przy, przypycha, <laughs> że tak to nazwę.
Why you here, boy?
Why you here, boy? Ej. To jest dziwne. Znaczy, może nie takie dziwne. To muszę wysadzić mu to jakoś. Jest mi dwóch. Nie mam zmiany. Tele-, wyteleportować się teoretycznie mógłbym gdzieś w pizdu. Tylko tracę turę wtedy. Mam po jednym. I spróbujmy coś takiego. Nie wiem, czy to o to chodzi, ale...
I said stealth, soldier.
Pójdę se tu. A nie, odwrotnie.
You may address me as Mom.
Odwrotnie, to, od, to wciąga, to odpycha, nie to od... Kurde, ale dupa. Przecież teraz jak tu minę wrzucę, to nie wystrzelę tego odpowiednio. Czyli... A mam pomiń, dobra.
Work-shy hoodlum. Lady of the house here. It's R two. Mind the unblood you.
<laughs> No siema, Royal T. Normalnie ta, królewska herbatka. Puh. Hadouken! Chyba nie tak ten Hadouken powinien pójść.
You have Chipped my china.
Nie. To nie tak to miało być. E, od nowa, jeszcze raz. Ale coś w tym stylu, że tak ją wydupić, żeby ona poleciała tu, później tu ją... Tylko co jak to da, że ja tą minę później użyję? No ten no teleport myślę jest tutaj dosyć kluczowy. Nie wiem ile tu. Chyba że tamten po prostu miałem się tam wteleportować jakoś. E, dobra, spróbuję tak jak... Tak jak na razie tu jestem. Tym sobie pominiemy.
You lack class and courage. This had better be important.
Dobra, i teraz tak. Weź to. Tylko tym razem trochę inaczej. O, może... Nie, no też tak mocno poleciała. Hmm.
Do not stand on the Persian.
Nie, jeszcze raz. A może... To odpycha, jak zrobię... A spróbujmy jeszcze. Ale nie, no to wtedy mi ta pięść dużo nie da, że tak to... Hmm, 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 hmm. Od nowa. Rozkminy, rozkminy. Spróbujmy coś takiego. Że... Nie, on potrzebuje teleporta, żeby on stąd wyjść. Chociaż nie, czekaj, nie potrzebuje teleporta, żeby stąd wyjść. Zróbmy tak. Weź to pomiń.
Work-shy hoodlum.
Weź to pomiń.
This had better be important.
Teraz tak. Ty, weź się wteleportuj tu.
That lout had better not get too close. You may address me as Mum.
I teraz tak. Jestem tobą. To dokładnie tak. Weź pomiń się.
And courage. This had better be important.
I teraz tak, jak mam tu, weź to. To mam nadzieję, że mnie nie wywali za mocno. Chociaż, czy ja to... Dobra. Nie. Nie, chyba chodź. Nie, chyba nie o to chodziło. Bo liczyłem w sumie tak, teraz nie wyjdę tym. Nie, czyli jednak muszę teleporta użyć.
You may address
Eee, od nowa.
as Mum.
Dobra, to zróbmy tak. Teleport. Nie wiem, tu spróbujmy znowu.
I to be under good use. The Bobby B residence.
Hmm. Mina aż tak daleko nie wrzucę. To niezbyt jest sens.
Top crowd.
Co ja mam tobą tu zrobić? Co pominąć? Hmm. No chyba najlepiej będzie, tak się wydaje, nie wiem. Weź się pomiń po prostu.
Hoodlum.
Albo pięścią ją walnąć, albo miną.
This had better be important.
Mina mi dużo chyba nie da. Tak jakbym... Ej.
Fall in, maggots.
Czy jak ja walnę ją z tego miejsca, to ta beczka też wybuchnie?
Get out of my face, Private.
Ej, naprawdę?
A bit of freezing water never hurt anyone. Whether you wanted it or not, democracy is here.
Eee, o Boże.
You're done here, Private. Show them who's in control, soldier. Today, you're no longer a maggot.
Okej. Okej. Nie mam, nie mam pytań. <laughs> O Boże. Rozkminia myśli, kurde. Nie, okej, dobra. Okej. Dobra, nic nie było. Okej. <laughs> Okay. Jest. Dobra. Tego nie mam, tego nie mam. Nie wiem, czy mi się będzie chciało szukać. Można chce... Ej, może live'a zrobimy i poszukamy tego gdzieś. Bo nie, mi się chyba chce, szczerze mówiąc. Ale dobra. Mamy dwadzieścia minut. Więc co, ja w tym momencie się z wami żegnam, więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, zaraz ja nagram kolejny odcinek. <laughs> Na razie i cześć. Bye.